Stoisz tutaj jak szampan taka szczenaga, więc bardzo lubię, bardzo lubię.
Oczywiście, oczywiście, tak. I jeden, i jeden, i jeden, proszę bardzo.
I jeden, i kleimy, i zaklejamy chusteczko, cyckaj. Bardzo ładnie. I jeden gotowy. I bierzemy drugi, lepimy, lepimy. Proszę uprzejmie, dziękuję. Jest pięknie. Uważaj, a ten zrobimy nie w uszko, tylko zrobimy go na tak zwaną roladkę.
Tylko bez frędzelek. Uszył!
Nie mogę! Zobacz, co się dzieje! Ciasto twardnieje!
O!
Mater Dei!
Nie rób mej miłości!
Nie przesadzaj! Nie przesadzaj! Da się coś z tego zrobić! Uwierz mi! Coś z tego wyjdzie! Bieda! Ja pierdzielę! Siadaj na tył!
Pierogi.
Albowiem powiedziane jest, że kiedy chór zapije po trzykroć o brzasku, ten, który ma najwięcej pierogów, poślubi trupa.
Pierogi.
Zostawcie go, on jest spoko.
Shrek.
Wpisujcie bajki, jakie znacie. Bajka o zielonych butach.
M jak mielone.
Jak mielone tańczą na lodzie.
<laughs> Ćpuny tańczą na głodzie.
No.
Shrek.
Dudek z Rudek.
Co ty, Dudek jest najlepszy, gra w Realu.
Dudek, dziękujemy ci za Stambuł.
Dudi, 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 dudi. Jak mawia staropolskie przysłowie, nie było Boruca i Dudki, bo nie ma wódki.
No rób siusiu. O, jakie ładne siusiu, jakie ładne siusiu. Mocniej. Kupeczkę zrób, zrób kupeczkę. A co to za kupeczka? Więcej w odsłonach.
To nie moja!
To jest zła kupeczka. Boże, robisz złą kupeczkę.
Panie, to nie moja kupeczka!
To jest święta kupa.
Zabierzmy ją do właściciela!
Tak zwany holy shit.
Wygrał tym samym festiwal oraz srebrną statuetkę z diamentem albo brylantem, ja się na tym nie znam, w oku.
Moja.
Wygrał kabaret Łowcy kropka B, ale kwiaty! Kabaret Łowcy kropka B do domu zawiezie statuetkę z przyczepionym do niej Jankiem Rewersem. czterdzieści cztery do trzydziestu jednego punkta. czterdzieści cztery Łowcy, trzydzieści jeden y, Limo. Kabaret Łowcy kropka B otrzymuje, weź mnie stąd. Kwiaty dla kabaretu Limo. Statuetka dla kabaretu Łowcy kropka B. Erich von Pattison, mistrz kabaretu w Zielonej Górze.
Proszę Państwa, niektórzy z nich się popłakali, widzę to. Kabaret Łowcy kropka B, finaliści i zwycięzcy festiwalu kabaretu czwartego w Zielonej Górze.
Łowcy kropka p l chcieliśmy pogratulować wszystkim, którzy brali tutaj udział, pogratulować e, e, organizatorom i podziękować za cierpliwość e, dla nas. I co? Trzymajcie się, radość to jedyna rzecz, którą jak dzielimy, to tak naprawdę mnożymy. <laughs> Chyba że nie w Zielonej Górze. Dziękujemy Państwu bardzo, ale to bardzo serdecznie.